Uwaga, moi drodzy, uwaga, ten odcinek był stworzony przed obejrzeniem szóstego odcinka tadc, więc bardzo was proszę o niepisanie w komentarzach. Uuu, my już wiemy, dlaczego Jax boi się kukurydzy. Ja wiem, ja teraz już też wiem. Scenariusz do analizy szóstego odcinka jest już napisany, więc proszę was tylko o cierpliwość i suba. Bye, bye! Jeju, ziomy, ja tak przepraszam, tak się zakręciłam pracując nad tym odcinkiem o K-pop Demon Hunters, że to maleństwo zostało bez opieki na ponad miesiąc. Chyba nie żyje, ale czy to kiedykolwiek mnie powstrzymało? Odcinek piąty The Amazing Digital Circus to bezapelacyjnie jak najlepsza część całej serii. I wiem, że to samo mówiłam ostatnio, ale to nieistotne. I tak jak w pierwszym i drugim odcinku narzekałam, że poznajemy za mało bohaterów, tak tutaj ich historia jest absolutną esencją całości. No ale najpierw może podsumujmy, co się działo. Bohaterowie, jak zwykle oprócz Zooble, wrócili z jakiejś przygody. Patrząc na ilość glonów, prawdopodobnie jakiejś podwodnej. By the way, jeśli macie ochotę, to spróbujcie opisać w komentarzu, jak według was taka przygoda mogła wyglądać. Jestem bardzo ciekawa waszych pomysłów i najlepsze na pewno ukażą się w następnym odcinku tej serii. Caine znowu rysuje pszczoły i chce dostać porady dotyczące robienia najlepszych przygód. Psych! Koleś chce usłyszeć tylko, że jego przygody są najlepsze, bo jest głupim narcyzem. Ale no, wybrał sobie zbyt szczere ofiary do torturowania, więc wszyscy mówią mu: ej, a może coś spokojnego, tak dla odmiany. Właśnie, Caine zamyka Zooble usta, ale ono dalej może mówić, bo nie ma ust. Czy Zooble w tym świecie nie może jeść? Bo jeśli tak, to sądzę, że to troszeczkę nie fair. Jakby jedzenie i sen to jedyny odpoczynek w świecie cyfrowego cyrku i ono jako jedyne ma brak możliwości korzystania z 50% tych wygód, no ale przynajmniej dalej może gadać, nieważne. Ale dobra, Caine decyduje się na wykorzystanie najlepszego chwytu w tym odcinku, czyli błyskawicznej rundy. Szybka przechadzka po różnych zasugerowanych przez mieszkańców przygodach z możliwością głosowania w celu ich pominięcia. I tu zaczyna się najlepsza część odcinka, czyli tortury na Jaxie, bo co, myśleliście, że ja zapomnę tego, jak bardzo nie cierpię tego typa? Nie, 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 ja nigdy nie zapominam. Więc teraz w ekspresowym tempie opowiem wam o wszystkich rundach i o tym, co rzuciło mi się w oczy w każdej z nich, łącznie z jakimiś różnymi easter eggami. Kłusuj na wszystko, czyli w oryginale Poacher's Paradise. Jax strzela do swoich kolegów i każdy z nich jest jakimś zwierzęciem. Gangle jest nosorożcem, Zooble jest flamingiem, w sumie zastanawiam się, co z resztą, bo ich nie widzimy. Pomni pasuje mi jakoś do kangura, Ragatha do dzikiego chomika, a Kingler do żyrafy, więc to jest mój oficjalny kanon i od teraz będę udawać, że totalnie tak było. A, no i Jax jest teraz wege, co mnie bardzo cieszy. Prezydent Pomni. Pomni jest prezydentem w Białym Domu. Dalej lepszy niż te, którego Ameryka ma aktualnie. <clears throat> Przepraszam. Z tego, co widać w tle, mamy portret byłego prezydenta, którym była gęś. Dalej lepszy niż te, którego Ameryka ma aktualnie. Sorki, lol, trochę się rozproszyłam. Zastanawiam się, czy gęś tutaj jest nawiązaniem do Gooseworx, która podkładała głos do Bubble i Księżyca później, ale potem pogadamy jeszcze o innych portretach i szczegółach biura. Na razie wróćmy do tematu. Każdy oprócz Pomni wie, co ma robić jego postać, więc Kingler wciąga Pomni pod biurko i zaczyna tłumaczyć co i jak. Ale najpierw może przeczytajmy ten jego skrótowiec. Rola: asystent prezydenta. Skrót: Australia i Nowa Zelandia są w trakcie wojny. Motywacje. Czy możemy sprawić, żeby ta wojna nie była naszym problemem i mimo to mieć z niej jakieś zyski?
Czy jest jakaś możliwość, żebyśmy zostali właścicielem Australii i Nowej Zelandii? Czy mięso z kangura smakuje dobrze? Notatka. Nie próbujcie być śmieszni. Nie obrażamy naszego prezydenta. Jeśli ktoś wyrwie się ze scenariusza, zapraszamy do strefy kontemplacji, trademark, pod biurkiem. I nie martwcie się, głowa dziecka została już zainstalowana. Down. Byli przygotowani naprawdę na wszystko. Nawet na moje pytanie, dlaczego głowa dziecka? No ale to teraz nie jest ważne, bo wpada Jax, ekstremista z Australii, i chce zdetonować bombę. W tle mamy nie dość, że prezydenta Zooble, to jakiegoś psa prezydenta z gustownymi okularkami. A, no i widzimy parę książek. Jeśli dobrze się przyjrzycie, to są te same, które znajdowały się w poprzednich odcinkach w gabinecie Kaina. A zapomnij, mamy Jaxa i żabę w sukience. W międzyczasie widzimy też to, co jest z drugiej strony biurka, ale ciężko mi powiedzieć, co to. Wygląda trochę jak zgliczowana wersja kogoś i żółw w lenonkach i peruce, ale zastrzegam sobie prawo do pomyłki. Pomni z jakiegoś powodu jako prezydent musi rozbroić bombę, którą przyniósł Jax, i tu bardzo dobre pytanie, dlaczego prezydent nie ma żadnego sapera? Niestety nie możemy się nad tym zastanowić, no bo wpada nagle ekstremista z Nowej Zelandii, którym jest Gangle, i wszystko wybucha. I lecimy dalej. Ogłoszenie. Bubble wychodzi i robi bardzo dziwny dźwięk. Jeśli ktoś wie, czy to ma jakąś ukrytą wiadomość, to możecie napisać. Wiecie do kogo i wiecie gdzie. Następna przygoda. Amazing Digital Circus Koko, czyli obłędna cyfrowa szkoła. Czy możemy pogadać o tym, jak cute jest to intro? Króciutkie, ale dam buja jak nie wiem. I ledwo zaczynam, ale już widzę kilka uroczych nawiązań. Po pierwsze, podoba mi się, że każdy ma na sobie jakiś inny mundurek. I tu będziecie mieć małe szkolenie. To, co noszą Jax i Ragatha, to blazer z Taiseifuku. Nosi się go głównie w zimniejszych okresach w szkole i jest dość popularny na przykład w Korei obecnie. To, co nosi Zooble z kolei, jest dość przypominające gakuran, czyli uniformy męskie z lat 20. XX wieku, z charakterystycznie stojącym kołnierzem. Natomiast Pomni i Gangle mają na sobie różnego typu serafuku, czyli mundurki marynarskie, popularne aż do lat 80. I wiecie, co według mnie to pokazuje? Że Kane faktycznie jest sztuczną inteligencją, bo z faktycznych danych stworzył niechcący miszmasz, który w normalnej szkole nigdy nie miałby miejsca. Przy okazji fajnie to pokazuje, jak te postaci są totalnie niepasujące do siebie. No ale lecimy dalej. Na tablicy za Jaxem mamy nawiązania do postaci z dzielnicy Zamglonych nowej serii Glitch Studio. Fajne, małe nawiązanko, ale to jeszcze nic. Na głównej tablicy mamy napisane w katakanie, jak napisać imię Kinglera. Kinga. Mamy tu jakieś kingi na widowni? Dajcie znać w komentarzach, jeśli jesteście kingami. Pozdrawiam was! Jax wspomina o tym, co Gangle robiła z anime figurką i przechodzimy do następnej przygody. Ale ja dalej chcę wiedzieć, co ona robiła z tą figurką. I zaraz, dlaczego Jax wiedział, co to jest anime Slice of Life? Czy Jax był weebem? Stargazing. Popatrzmy w gwiazdy. Jak na razie najbardziej chillowa przygoda i potencjał do tego, by w końcu postaci trochę się rozgadały. Przy okazji Kinger, który nie ma ust, może jeść kanapkę, co daje mi trochę nadziei dla Zooble. Jax ma załamanie nerwowe, bo ciągle nie ma się z czego śmiać i człowiek musi myśleć. I cieszę się z jednego, że nie tylko mnie zastanawia to, czy Gangle może być szczęśliwa, jak jej maska ciągle się psuje.
Na dodatek, o, Jax miał kiedyś przyjaciół, dziękuję Ragata. Może to było nietaktowne, ale ile dało nam lore. To trochę tłumaczy też, czemu jest aż takim wrednym dziadem dla wszystkich i że pod tą maską ukrywa się wrażliwy i cieplutki środek, czyli tsundere. Jax to oficjalnie tsundere. To nie tak, że lubię spędzać z tobą czas, baka. Ciekawi mnie fakt, że Jax myślał, że dalej ma ogon, a my nie wiemy, bo w sumie nie widzieliśmy go nigdy z ogonem. To trochę powalone. No i sprawienie, że Jax jest wege, jak wielki wpływ może mieć Kane na życie naszych bohaterów? Ich psychikę, ich ciała. Obawiam się, że w tym momencie Jax zrozumiał o wiele więcej niż chciałby przyznać. A, no i księżyc podrywa Kane'a. Przerwa techniczna, intermission time. Buja, no co ja mogę powiedzieć więcej? Bardzo podoba mi się, że w tym odcinku każdy z twórców, przynajmniej takie mam wrażenie, i animatorów miał coś do powiedzenia i do rzucenia od siebie. Przez taki szybki charakter odcinka każde marzenie mogło zostać chociaż po troszeczku zrealizowane. Każdy pomysł miał przynajmniej szansę tutaj wejść. Ale, poza moimi zachwytami nad animacją mamy tu ważny fragment lore. Czy wy go wyłapaliście? W 11 minucie i 15 sekundzie Jax biegnie przez korytarz z typowymi dla zgliczowanych postaci oczami i mija drzwi z przekreśloną postacią. Żabka z czerwoną kokardą. A Jax z jakiegoś powodu się przy niej zatrzymuje i jest taki jakby trochę wryty. Jest duże prawdopodobieństwo, że to jest właśnie ten stracony przyjaciel naszego królisia, no ale nie wiem. Możemy pamiętać o tej informacji na przyszłe odcinki, na razie to zostawiamy. PATRONITE. Czekaj, chyba nie było takiej przygody. Od ostatniego filmiku przybyło nam kilku patronów, więc teraz ich wszystkich wymienię. Uwaga, AGC Talk, Miku Lover, Szyszka z lasu, Aralt, Kieran UW, Pubu oraz My Big Potato. Na progu 25 zł mamy też Katarynkę, ale jeszcze nie odpisałam jak chce wyglądać, więc bardzo cię proszę, Katarynko, o kontakt mailowy. Jupi! Dziękuję wam, kochani, za wasze wsparcie. Nie dość, że dajecie mi motywację, to jeszcze karmicie mojego montażystę. Przywitaj się, bies.
Hejo.
A teraz wracamy do transmisji. Bar Noir. Pomysł Zooble i oficjalnie najciekawsza część odcinka to metaforyczne mięsko, na które przyszliśmy. Poza Jaxem, no bo on jest wege. Podsumuję tu wszystko, czego dowiedzieliśmy się o przeszłości postaci. Zacznijmy od Zooble. Zooble lubi klimat noir i pracowało przez pewien czas jako barman i tatuażysta. Jest w stanie zrobić profesjonalne drinki, a także wymyśleć coś samo. Pomni ma 25 lat, czyli jestem od niej starsza. A no i pracowała jako księgowa w linii supermarketów, a z racji, że to super nudna robota, to w międzyczasie też urbexowała. Urbex to zwiedzanie opuszczonych budynków, to hobby nie jest zbyt legalne, nie próbujcie tego w domu. I tu ciekawostka, Jax wprost nazywa Pomni youtuberką. I może dla was to taki malutki szczegół, ale dla mnie jest bardzo ważny, bo sugeruje to, że oryginalny świat, z którego pochodzą wszystkie postaci, to jest właśnie nasz świat, a nie jakaś alternatywna Ziemia 2137. W takim razie, jeśli YouTube istnieje i to jest nasz YouTube, to czy Glitch Studiem zarządza Kane? I czy twórcy Umieścili gdzieś na jakimś alt pomni koncie nagrania z jej eksploracji? To ostatnie byłoby bardzo fajnym sposobem na rozwinięcie serii nawet do czegoś podobnego do ARG, czyli gry z alternatywną rzeczywistością, takiej, w której wykorzystujemy prawdziwy świat i różne platformy do opowiadania historii, a na dodatek może też być interaktywna i powolutku odkrywana przez widzów. I wyobraźcie sobie tyle potencjału tylko z jednego słowa youtuber. Ale dobra, lecimy dalej. Gangle pracowała w fast foodach, tak jak myśleliśmy. W międzyczasie studiowała sztukę, ale postanowiła to rzucić. Trochę bieda, szkoda, że jej nie wyszło stworzenie własnego komiksu czy coś. Ragatha pochodziła z bogatej rodziny, która miała wielką posiadłość z farmą. Przez jakiś czas po wyrośnięciu pracowała jako agent nieruchomości. A, no i ma mommy issues. Więcej z moich wniosków co do tej postaci opowiem pod koniec odcinka. To w sumie większość z tego, co się dowiadujemy. Psych! Jax boi się kukurydzy. Dlaczego kukurydzy? A, właśnie, i pojawia się moja ulubiona postać, czyli znikający koleś. Pik humoru. Za każdym razem oglądając go śmiałam się na głos, bo jestem prostym człowiekiem. Następna przygoda. Softball. Dwie drużyny przeciw sobie. Nasi normalni bohaterowie i ich absolutne przeciwieństwa. Opiszę wam więc tylko tych drugich. Mamy Złomni, która przeklina i ma ostre zęby. Jest Złagata, która ma akcent jak wampir? Kinger to w moim tłumaczeniu generał dyktator, ale tak w oficjalnym tłumaczeniu generał pryncypała i guys, dlaczego? Zły Jax to basically Gangle na sterydach, a zamiast złej Gangle mamy złego Orbsmana. I znowu, dlaczego? Czy to kwestia tego, że postać Gangle jest tragiczna i komiczna jednocześnie, więc wywołuje taki paradoks, że nie da się zrobić jej totalnego przeciwieństwa? A, no jest jeszcze Bazooble i ich kocham. Such a goofy little guy.
But first, let's welcome our special guest, here to sing the American National Anthem. Oh, say.
A co do samej przygody, kocham to, że w głosowaniu na to, żeby Jax nosił Maido outfit, to głosowanie było pomysłem Zooble, ale zaczęło się od Gangle. Jax tak długo rzucał w nich docinkami, że po prostu szczerze należało mu się. By the way, zauważyliście, że od czasu patrzenia w gwiazdy Pomni totalnie zaprzyjaźniła się z Jaxem? Nawet w tym głosowaniu była przeciw temu małemu prankowi. No w każdym razie to nawet nie koniec zabawy, bo Zooble w trakcie rozmowy z innymi podrzuca Jaxowi kukurydzę i kocham jego reakcję. Normalnie jak mały kitku. Zresztą Jax ma dużo kocich zachowań, mimo to, że jest królikiem. Zauważyliście, jak jego źrenice na przykład zwężają się i rozszerzają? Albo te jego kocie minki w tym odcinku? No, ale dobra, nasi bohaterowie wygrywają, a Ragatha jest zazdrosna o to, że Jax i Pomni zaczynają się kumplować. Ta sytuacja w sumie nawet mnie nie dziwi. Ragatha wkłada bardzo dużo serca w to, żeby wspierać innych i ciągle zagaduje Pomni z bardzo pozytywnym nastawieniem zresztą. Mówi jej, że da radę, otwiera się przed nią, ba, nawet podąża za jej radą i pokazuje swoje prawdziwe emocje.
a potem musi za to przepraszać. Na jej miejscu też pewnie poczułabym się trochę zdradzona. Podoba mi się to, że jestem w stanie empatyzować z tym, jak Ragatha bardzo stara się być inna od swojego toksycznego rodzica, ale przez to przechodzi w toksyczną pozytywność i tak samo odpycha od siebie ludzi. Natomiast Jax ma niby we wszystko wywalone, ale jednak swoją bezwzględną szczerością i sarkazmem potrafi przyciągnąć do siebie Pomni. I tak, uważam, że Jax odgrywa pewną rolę, ale ta rola jest dla niego na tyle naturalna, że tego aż tak nie widać. Natomiast Ragatha zawsze daje z siebie wrażenie, jakby żyła w masce, bo nie lubi tego, co może być pod spodem. Może dlatego ten wysiłek, który wkłada w to, żeby społeczność cyrku się nie rozpadła, wydaje się w tym odcinku taki jednostronny i sztuczny. Tak jak w scenie w barze, kiedy wszyscy w dość naturalny sposób rozmawiają między sobą o swoich poprzednich życiach, a Ragatha jakby jest trochę poza rozmową i wręcz na siłę musi się wtrącać, że no haha, to co teraz moja kolej, żeby w ogóle dopchać się do głosu. Muszę przyznać, że czasem czułam się tak troszeczkę na studiach. Były to czasy, w których nie wierzyłam w siebie, a towarzystwo z mojego roku bardzo jasno zaczęło mnie wykluczać i nigdy wcześniej nie widziałam w żadnych mediach tak idealnego ukazania tego, jak się wtedy czułam. Ragatha w tym odcinku aspiruje do tego, by być jak Pomni, a Pomni z kolei jest zaskakująco stabilna i składa całą grupę do kupy. No ale przygoda się kończy i odcinek w sumie też i jest tylko jedna rzecz, która mnie niepokoi. Ten jeden manekin, który wszystko obserwuje na samym końcu. Wygląda dziwnie świadomie i co prawda nie mam za bardzo możliwości, żeby dywagować na temat tego, kim on może być, ale jedno mnie naprawdę zastanawia. W odcinku drugim Caine zniszczył Gummigoo, bo uznał, że NPC nie mają wstępu do cyrku. Jego powód był taki, że mógłby się pogubić w tym, kto jest prawdziwy, a kto nie. Więc co tam robił ten NPC? A właśnie, i zanim w ogóle skończymy ten odcinek, pozwoliłam sobie utworzyć skrzynkę z pomysłami na przygody bohaterów tadc w mojej społeczności. Więc oto moje ulubione z waszych odpowiedzi. Roywan73 pisze: odcinek w stylu Power Rangers, gdzie Zooble jest wszystkimi częściami ich mecha. Absolutnie podoba mi się ta opcja, że Zooble jednocześnie byłoby bohaterem, ale i fizyczną częścią przygody. Szczególnie, że wszystkim pewnie sterowałoby się zupełnie inaczej od siebie, więc mogłoby być naprawdę zabawnie. A Quarter podkreślnik 020. Jazda autostradą w wakacje z żygającym młodszym bratem, gadającą głośno przez telefon siostrą, jadąc do Władysławowa nad morze. PS jest 30 stopni. Dziwnie specyficzne, ale myślę, że w klimatach Caine'a. Predacon 457 pisze: szczerze interesującą przygodą byłoby coś w stylu Indiana Jonesa. Jakiś starożytny artefakt, mnóstwo pułapek, może nawet wrócić Evil Team. Myślę, że to jest na tyle kultowy, ale też taki, wiesz, niepodlegający pod prawa autorskie temat, że mógłby nieironicznie się pojawić. Good job, Predacon. Ama podkreślnik Lam 4, domyślam się, że to ma być Ama Lama, pisze: więcej z ich życia. Mogliby pracować na ranczu, przeszukiwać opuszczone budynki albo pracować w żabce, najlepiej nawiedzonej. Wizja pracy na ranczu byłaby fajnym pretekstem do tego, żeby trochę rozbudować postać Ragaty, więc jestem bardzo na tak. Emo Furas pisze: przygoda w stylu Glitch Productions, gdzie trupa musi przygotować nowy Odcinek cyrku. Napisać scenariusz, skomponować podkład, zanimować itp. Ale to wszystko odzwierciedla się na nich samych. Na przykład to, co napiszą w scenariuszu, staje się prawdą, a od animacji zależy, jak wyglądają i jak się poruszają. Ależ to jest meta, poproszę taki odcinek. I na sam koniec mamy komentarz od Psia Gwiazda, przygoda w Ikei. Ikea sama w sobie jest trochę jak backroomsy, więc w sumie mamy wszystko w charakterystycznym dla cyrku klimacie. Ale słuchajcie, ja tutaj w takim razie rzucam pomysł do podkręcenia klimatu, że oni idą jako rodzina, która musi kupić meble do nowego domu. Ragatha i Jax to rodzice, Gangle to malutki babyk, Pomni to trochę starsza córka, a Zooble to najstarsze dziecko, a Kinger to ten dziadek z demencją. W odcinku skupialibyśmy się na rozwoju emocjonalnym Ragaty i tym, że starałaby się być niepodobna do swojej matki mimo wkurzającej obecności Jaxa. A co wy w ogóle sądzicie o odcinku piątym? I oczywiście dajcie znać, który z tych pomysłów tutaj obejrzelibyście najchętniej. Dajcie koniecznie znać w komentarzach i widzimy się przy następnej okazji. Ciao!